To jaworskie pole z Janowskim się schodzi. Powiedz, że mi moja miła, kto do ciebie chodzi.
W 1970 roku, zimą, w tej kronice napisałem tak. Ciężka zima tego roku nawiedziła Jawor, śniegi spadły ogromne, że takich i najstarsi ludzie nie pamiętają. Gościniec sienieński po brzegi zasypało, a w jaworskim klubie tylko w kożuchu wytrzymać można było, jako że drzwi i okien uszczelnić nikt nie miał potrzeby. W taką to właśnie zimę, w czasie długich wieczorów postanowiono zorganizować zespół, który by stare tradycje kultywował, stare piosenki śpiewał i od zapomnienia ratował. Miałem wtedy 20 lat, byłem instruktorem zarządu powiatowego ZMW w Lipsku i studiowałem rolnictwo w Lublinie. Jaworskie tradycje artystyczne odziedziczyliśmy po pani Zofii Figurze, nauczycielce polskiego, która od dawna pomagała organizować przedstawienia, czyli amatorskie teatrzyki. W dodatku jaworskie kobiety lubiły śpiewać zespołowo na dożynkach, a Stanisław Barszcz, mój osobisty wuj, był znanym muzykantem weselnym i nauczycielem muzyki w ognisku muzycznym w Siennie. Jak tu nie zorganizować zespołu? Napisałem scenariusz jaworskich swat, quasi-teatralnego spektaklu na podstawie zwyczajów, o których opowiedziała mi moja babunia Franciszka Barszcz. Ubarwiłem to wszystko starymi piosenkami, które jeszcze pamiętała pani Stojakowa, Karolikowa, Foremniakowa, Jaroszowa, Okrutna. I tak to się zaczęło. Od samego początku działalności towarzyszyło nam zainteresowanie prasy. Zanim jeszcze zaczęliśmy próby, już słowo ludu obwieściło o naszych projektach. A my pracowaliśmy dalej, a pierwszy skład zespołu wyglądał tak.
Jaworski jo chłopak, w Jaworze rodzony, w Jaworze chowany, w Jaworze chowany, lecz nie ożeniony. W Jaworze chowany, w Jaworze chowany, lecz nie ożeniony. Nie będę się żenił, bo się boję baby, bo bym może w nocy, bo bym może w nocy babie nie dał rady.
Bo bym może w nocy, bo bym może w nocy babie nie dał rady.
Choć ma cztery domy, stodołę ze słomy, jo się nie ożenię, jo się nie ożenię, nie jestem łakomy. Jo się nie ożenię, jo się nie ożenię, nie jestem łakomy. Nie będę się żenił, nie zrobię wesela. Starych kawalerów, starych kawalerów w Jaworze jest wiele. Starych kawalerów, starych kawalerów w Jaworze jest wiele.
Przez całą zimę trwały próby, a na święta wielkanocne byliśmy gotowi na premierowy występ. W wypożyczonych strojach z poradni ruchu amatorskiego w Kielcach, przy akompaniamencie harmonii wujka Stasia i zapchanej do granic możliwości remisie strażackiej, odtańczyliśmy i odśpiewaliśmy swoje.
Dziewczyno, nie kochaj bogatego. Dziewczyno, nie kochaj bogatego. Bogactwo, uroda szybko minie, jak bystra woda, co z gór płynie.
Występ podobał się. Zaraz też zaproszono nas na występy do pobliskich miejscowości Sienna, Solca, Dziurkowa. Nasz zespół zaczął być atrakcją części artystycznych wszystkich oficjalnych uroczystości i żadne powiatowe pierwszomajowe święto w Lipsku już nie mogło się obyć bez jaworskiego zespołu.
Pod koniec maja zawitało do nas Polskie Radio w Kielcach z redaktorem Piotrem Ganem, który nagrał zespół w drewnianej chałupce u Duszów. Od tamtej pory nasze pierwsze piosenki często było słychać w muzycznej premii tygodnia popularnej audycji Kieleckiego Radia.
Panienka wciąż kocha się, kiedy dziewczyna porzuci cię.
Gdy wszystko idzie tak dobrze, zawsze musi się coś popsuć. I tak było z naszym zespołem. Nadmiar sukcesów najwidoczniej przytłoczył moich kolegów artystów, bo odmówili współpracy i zespół rozpadł się. Ale sława zespołu regionalnego z Jawora Soleckiego była już duża i bez przerwy molestowano mnie o dalszą działalność, a gdy w sierpniu przyszło zaproszenie na Dymarki dla nieistniejącego zespołu, musiałem zakasać rękawy i zacząć wszystko od początku. Zgłosiły się 34 osoby, w większości z sąsiednich wsi, a z samego Jawora zostało tylko parę najwierniejszych osób starego zespołu i kilku nowych. Teresa Puton, Basia Gajos i Adaś Zając dojeżdżali z Nowej Wsi, Jadzia Rękawik i Wiesiek Kaca z Janowa, Zygmunt Gajos z Wiśniówka. Znowu zaczęliśmy intensywne próby, skoro Słowo Ludu ogłosiło, że na Dymarkach jednak będziemy.
Oj, bez jaworskie krzoki przeleciały ptoki, nie smuć ta siekie grają dla was jaworzoki, a nie smuć ta siekie grają dla was jaworzoki. O tak, tak.
Zdecydowaliśmy się również na prawdziwą kapelę, do której wuj Barszcz zaprosił swoich kolegów muzykantów, skrzypka Mariana Kowalskiego, klarnecistę z Tarnówka Władziunia Dąbrowskiego i bębnistę Mariana Sitka.
Oj, poznać ci kapelę ze strun powiślańskich, a po trzosie, po głosie, po wąsach sumiastych, a po trzosie, po głosie, po wąsach sumiastych. O tak, tak.
12 września wyjeżdżamy na Dymarki, które okazały się dla nas dużym sukcesem, bo we wszystkich konkurencjach i kapel, i śpiewaków, i zespołów ludowych zdobyliśmy wyróżnienia.
Oj, losie, ty mój losie, prosiłem o Zosię, a dołeś my Maryśkę, bum cię równo się, a dołeś my Maryśkę, bum cię równo się.
Oj, dolo moja dolo, słuchaj skargę moją, zabierz mi z łuska babę, niech się nie rozwolo. A zabierz mi z łuska babę, niech się nie rozwolo. Oj, się! Oj, Boże mój, ty Boże, wolałbym jo kozę, ani moją Maryśkę, kiej się z nią położę, ani moją Maryśkę, kiej się z nią położę. O tak, tak!
Zakwalifikowano nas również do koncertu finałowego, który prowadził Wojciech Siemion i ta znajomość zaowocowała później długoletnią współpracą.
Już nie te palce. Pamiętam pierwsze dymarki. Tłumy ludzi, brawa, nagrody, Siemiona. I pamiętam też, co było potem.
Potem posypały się kolejne zaproszenia, więc koncertowaliśmy w Kałkowie, Ciepielowie, Osówce, Wielgiem, Bałtowie, Woli Soleckiej, Maruszowie i wielu innych miejscowościach.
Przyjechali dwaj na jednym koniu, pytają się, czy dziewczyna w domu. Hojra, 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 hejra, huciaku, hojra, hojra, raz, dwa, trzy.
Oglądają nas już nie tylko powiatowi i wojewódzcy dygnitarze, ale również goście ze stolicy. Wszyscy obiecują pomoc finansową na uszycie oryginalnych strojów, jakie dawno temu nosili nasi przodkowie, ale na obiecankach wszystko się kończy.
Stary młynarz pszeniczkę pytluje, młody młynarz dziewczyną figluje. Hojra, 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 hejra, huciaku, hojra, hojra, raz, dwa, trzy.
Następny rok to kolejne koncerty w całej Polsce. Pierwsze miejsce w akcji Folklory umożliwiło nam występy dla młodzieży węgierskiej, potem na Święcie Prasy w Białobrzegach nad Pilicą, a także dla studentów w Warszawie.
Jak zakręcił szkoła, to dziewczyna w niebo woła. Hojra, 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 hejra, huciaku, hojra, hojra, raz, dwa, trzy. Jak Zakręcił, jak zakręcił stępa, to dziewczynie sukieneczka pękła. Hojra, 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 hejra, buciaku, hojra, hojra, raz, dwa, trzy.
Wciąż interesowała się nami prasa. Redaktorzy i fotoreporterzy z Nowej Wsi przyjechali do Jawora i opisali historię naszego zespołu od samiuśkiego początku. Dużym sukcesem okazał się występ w kieleckim amfiteatrze Kadzielnia w widowisku Piękna nasza Polska cała.
O, stary, o, bo już słońce nad zachodem. Oj, z wiesna się zaczyna, trza poorać pole. Jak ja się tu obrobię na tym jednym wole. Oj, co płuzek przycisnę, to wyłazi z ziemi. Żebym ja miał kuniki, orał ja bym nimi. O, mamy, o!
I jeszcze kolejne dymarki, na których zespół zajął poważne drugie miejsce w całym konkursie.
Proponuję, żeby było mi raźniej, to se podśpiewuję. Oj, słonecko mi grzeje, skowronki śpiewają, co z frunu z góry na dół w gniazdko zaglądają. Ej, stary, ej, dawaj!
W zielonym gaiku złamał jeleń nogę, kochałbym cię, dziewczę, dali Bóg nie mogę. Kochałbym cię, dziewczę, jest jedno przyczyna, ją chłopak majętny, tyś biedno dziewczyna.
Ja biedna Dziewczyna, o Boga się nosę i żadny bogacki o syna nie proszę.
Łodina, łodina, łodina,
Łodina, łodina, O syna nie proszę, synową nie będę, pójdę do klasztoru, zakonnicą będę.
Łodina, łodina, łodina,
Łodina, łodina, będę se nosiła kluczyki u pasa, będą mi go dali dobrodziejko nasa.
Łodina, łodina, łodina,
Łodina, łodina,
A w następnym roku zostałem dyrektorem Powiatowego Domu Kultury i dysponując dużo większymi możliwościami lokalowymi i finansowymi, kontynuowałem pracę z zespołem, ale już w Lipsku.
Jechał pan Gajowy
Przez las, przez dębowy,
przez las, przez dębowy, napotkał dziewczynę, zbierała jagody. Hej!
Wciąż przychodzili do zespołu nowi członkowie. Śpiewu uczył ich teraz kielecki filharmonik, wywodzący się z naszych stron Adam Chamerski, a tańca instruktor WDK w Kielcach Janusz Chmielewski. Stołeczna pracownia strojów ludowych uszyła dla nas oryginalne stroje, a zespół przyjął nazwę Powiśle, gdyż śpiewał coraz więcej nadwiślańskich piosenek. Powiśle zapraszano na duże imprezy ogólnopolskie, więc wyjeżdżaliśmy do Tarnowa, Płocka, Warszawy. Oklaskiwani przez tysiące widzów zawsze ceniliśmy sobie jednak nasze powiatowe imprezy, gdzie wciąż byliśmy niezastąpioną atrakcją.
Wszystkim dookoła, hej! Niech się kuka i to, co niech się kuka i to, co mnie zajadę we mnie, to zajadę nocą, hej! Gajowy powracał, dziewczyna się skryła, dziewczyna się skryła, pod zielony dąbek główkę swą schyliła, hej! Niech się kuka i to, co niech się kuka i to, co nie zajadę we mnie, to zajadę nocą, hej!
A dla mnie pozostała już tylko rola szefa, bo na solistę wybrałem Zygmunta Gajosa, który radził sobie całkiem przyzwoicie.
Czy widzisz, dziewczyno, ten kamień nad wodą? Jak kamień popłynie, jak kamień popłynie, ożenię się z tobą. Jak kamień popłynie, jak kamień popłynie, ożenię się z tobą.
Czy widzisz, chłopaku, te gwiazdki na niebie? Jak wszystkie polecysz, jak wszystkie polecysz, ja wyjdę za ciebie. Jak wszystkie polecysz, jak wszystkie polecysz, ja wyjdę za ciebie. Przyjdzie woda z góry i kamień potoczy. Ty gwiazdkę polecysz, ty gwiazdkę polecysz, wypatrzysz se oczy. Ty gwiazdkę polecysz, ty gwiazdkę polecysz, wypatrzysz se oczy. Czyś ty, chłopcze, widział, żeby kamień pływał? Czym ja cię prosiła, czym ja cię prosiła, żebyś u mnie bywał? Czym ja cię prosiła, czym ja cię prosiła, żebyś u mnie bywał?
Bywałem, bywałem, bywałem niewiele. Poznałem, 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 poznałem żeś ciele. Poznałem, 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 poznałem żeś ciele.
I ty żeś ogromnym bydlęciem, po to żeś prowadził, po to żeś prowadził romanse z cielęciem. Po to żeś prowadził, po to żeś prowadził romanse z cielęciem.
W 1974 roku podjąłem decyzję o wyjeździe z Lipska. Kusiła Warszawa, zawodowa estrada, radio, telewizja. Wydawało mi się, że dobrze zorganizowany zespół będzie działał dalej. Miał przecież repertuar, ludzi, muzyków, instruktorów. Niestety okazało się to niemożliwe. Nie znalazł się nikt, kto zechciałby dalej zbierać stare jaworskie przyśpiewki i piosenki radomskiego Powiśla. No jak do tej pory nikt, ale może jeszcze się znajdzie. Mam taką nadzieję.
Oj, dobrze tutaj u nas w naszej okolicy kukułka przyleciała, już pieniążki liczy. Oj, kukała, kukała, mało zrachowała, jajecko podrzuciła, to skało słuchała. Ej! Ej!